20 lipca 1969 roku Neil Armstrong wypowiedział słowa, które przeszły do historii.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
To mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości. Ale czy rzeczywiście postawiliśmy stopę na Księżycu? Czy to wydarzenie było autentyczne? Czy może było to...
Największe oszustwo XX wieku.
Prezydent John F. Kennedy w 1965 roku ogłosił, że Ameryka wyśle człowieka na Księżyc i bezpiecznie sprowadzi go z powrotem przed końcem dekady. To było odważne wyzwanie, ale czy niezbyt ambitne? Dla niektórych skala projektu Apollo wydawała się wręcz nierealna. A jednak, mimo ogromnych wyzwań technicznych i logistycznych, NASA rozpoczęła realizację programu Apollo. Było to przedsięwzięcie na niespotykaną dotąd skalę, angażujące ponad 400 tysięcy osób, od inżynierów przez naukowców do pracowników. Budżet programu Apollo wynosił około 25 miliardów dolarów, co w przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze stanowiłoby ponad 150 miliardów dolarów, więc było to nie tylko wyzwanie techniczne, ale również gigantyczny wysiłek finansowy. Kluczowym elementem misji Apollo była rakieta Saturn V, największa i najpotężniejsza rakieta, jaka kiedykolwiek została zbudowana. Zaprojektowana przez Wernera von Brauna i jego zespół była w stanie wynieść na orbitę moduł załogowy i lądownik księżycowy. Ale nawet z tak zaawansowaną technologią droga na Księżyc była pełna niebezpieczeństw i niepewności. Program Apollo nie był wolny od porażek. Katastrofa Apollo 1 w 1967 roku, w której zginęli trzej astronauci, podepnę na górze shortsa, w którym opowiadam o Apollo 1, kiedyś nagrałem. Ale wracając, mimo tragedii i problemów technicznych, program Apollo kontynuowano. A w 1968 roku w końcu udało nam się polecieć na Księżyc i zrobić to ikoniczne zdjęcie. Ale czy lądowanie było prawdziwe? Pomimo dowodów naukowych, zdjęć, próbek księżycowych i świadectw tysięcy ludzi zaangażowanych w program Apollo, istnieje grupa osób, która twierdzi, że lądowanie na Księżycu nigdy się nie wydarzyło. A to najciekawsze teorie. Teoria cieni. Według tej teorii cienie na zdjęciach z Księżyca są nierównoległe. Niektóre są duże, a inne są krótsze, więc wiele osób uważa, że lądowanie na Księżycu zostało sfabrykowane, a cienie są stworzone przez sztuczne oświetlenie kinowe. Prawda jest taka, że powierzchnia Księżyca jest nierówna i pełna kraterów, skał i pyłu, a nawet niewielkie zmiany w nachyleniu terenu mogą spowodować, że cienie wydają się rozchodzić w różnych kierunkach oraz mieć inny naturalny kształt. Nie wliczając, że zdjęcia były robione przez obiektyw sześciokątny, w którym perspektywa cieni jest zniekształcona, a jedynym źródłem światła na Księżycu było Słońce, więc teoria cieni zostaje obalona. Brak gwiazd na zdjęciach. Według teorii w przestrzeni kosmicznej nie ma atmosfery, która rozprasza światło, więc teoretycznie gwiazdy powinny być doskonale widoczne i jasne na zdjęciach. A na samych zdjęciach z Księżyca nie widać ani jednej gwiazdy. Czy to znaczy, że lądowanie na Księżycu było nieprawdziwe?
No nie. Aparaty używane podczas misji Apollo były ustawione na krótki czas naświetlania i niską czułość, aby uchwycić jasno oświetloną powierzchnię Księżyca. Światło odbite od Księżyca jest znacznie jaśniejsze niż światło gwiazd, które jest stosunkowo słabe. W takich warunkach gwiazdy nie mogły zostać uchwycone na zdjęciach, ponieważ były za ciemne w porównaniu do powierzchni. Jest to zjawisko analogiczne do fotografii na Ziemi. Jeśli sfotografujesz jasno oświetlony obiekt w nocy, słabsze światła w tle, np. jak gwiazdy, nie będą widoczne na zdjęciu. Gwiazdy, mimo że są bardzo jasne, są także bardzo, a nawet bardzo odległe. Nie wspominając, że niektóre gwiazdy mogą hipotetycznie nawet już nie istnieć, a to, co widzimy, to tylko światło. Więc ich światło dociera do nas znacznie mniejszej intensywności niż światło odbite od powierzchni Księżyca. Powierzchnia Księżyca odbija światło słoneczne, co sprawia, że jest ona niezwykle jasna w porównaniu do tła kosmicznego. A nawet współczesne zdjęcia wykonane z orbity Księżyca potwierdzają, że gwiazdy są bardzo trudne do uchwycenia przy fotografowaniu jasno oświetlonej powierzchni. Więc ta teoria zostaje również obalona. Najbardziej znaną teorią, że lądowanie nigdy się nie odbyło, jest chyba teoria flagi na wietrze. Widok amerykańskiej flagi powiewającej na Księżycu stał się jednym z najbardziej ikonicznych obrazów misji Apollo. Ale czy flaga mogła się poruszać w próżni, gdzie nie ma powietrza? No nie. Flaga nie powiewała na wietrze, była wykonana z materiału, który utrzymywał swój kształt dzięki specjalnemu wspornikowi. A ruch flagi widoczny na nagraniach wynika z drgań podczas jej ustawiania i nie ma nic wspólnego z obecnością atmosfery, więc ta teoria leci również do kosza. No to może najciekawsza teoria, czyli lądowanie w reżyserii Stanleya Kubricka. Według tej teorii całe wydarzenie zostało sfingowane i to nie przez byle kogo, a przez legendarnego reżysera Stanleya Kubricka, który nagrał takie filmy jak Lśnienie, Mechaniczna Pomarańcza, Full Metal Jacket, Oczy szeroko zamknięte i chyba najważniejszy film. Wszystko zaczęło się od filmu 2001 Odyseja Kosmiczna, który ukazuje się w 1968 roku, rok przed misją Apollo 11. Film rewolucjonizował sposób, w jaki przedstawiono kosmos na ekranie. Od realistycznych statków kosmicznych po majestatyczne ujęcia powierzchni planet. A sam Stanley Kubrick pokazał światu, że można stworzyć przekonującą iluzję eksploracji kosmosu. Sceny w Odysei Kosmicznej pokazują księżyc, który jest bardzo podobny do tego, który widzieliśmy podczas misji Apollo 11. Według tej teorii NASA zleciła Kubrickowi nagranie lądowania na Księżycu w studiu filmowym. Kubrick był perfekcjonalistą i mistrzem efektów specjalnych, a NASA miała rzekomo zaoferować mu dostęp do najnowocześniejszych technologii w zamian za jego pomoc. A film Odyseja Kosmiczna miał być próbą generalną przed inscenizacją lądowania na Księżycu. Zwolennicy teorii doszukują się przyznania Kubricka w jego późniejszych filmach, szczególnie w Lśnieniu. Najczęściej przywoływana scena jest ta, w której mały Danny nosi sweter z rakietą Saturn V i napisem Apollo 11 USA. Według tej teorii ten detal to symboliczne przyznanie się do prawdy. Wiele osób uważa, że labirynt w filmie symbolizuje chaos i zawiłość kłamstw NASA oraz jak trudno jest dotrzeć do prawdy w gąszczu teorii spiskowych i manipulacji. Z kolei scena z maszyną do pisania, gdzie Jack obsesyjnie powtarza te same słowa, ma rzekomo symbolizować presję, pod jaką miał znajdować się Kubrick, by milczeć na temat swojego udziału w największym przekręcie ludzkości. Dla zwolenników teorii monotonia tego tekstu odzwierciedla ciągły nacisk na Kubricka, by trzymał się oficjalnej narracji i nigdy nie zdradził prawdy.
W interpretacji spiskowców każda drobna scena w Lśnieniu zdaje się mieć głębsze, ukryte znaczenie. Na przykład klucz hotelowy z napisem Room 237, który w rzeczywistości odnosi się do numeru pokoju w książce Stephena Kinga, przez nich jest odczytywany jako aluzja dystansu między Ziemią a Księżycem, około 237 tysięcy mil, choć rzeczywista średnia odległość wynosi bliżej 238 855 mil. Ta rozbieżność jest ignorowana przez zwolenników teorii, bo ich zdaniem Kubrick celowo zastosował uproszczenie, by ułatwić odczytywanie metafory. Wielu wskazuje również na obecność pewnych symboli w scenografii. Indianie w tle w hotelu mają symbolizować wykorzystanie rdzennych kultur, co jest rzekomo metaforą wykorzystywania astronautów jako marionetek. Dywan w hotelu z geometrycznym wzorem przypomina platformę startową rakiety Saturn V. Według zwolenników to kolejny subtelny dowód na udział Kubricka w mistyfikacji. Jednak czy te dowody nie są jedynie nadinterpretacją? Czy przypadkowe szczegóły jak numer pokoju, wzory na dywanie czy sceny powtarzalności rzeczywiście mają taki głęboki sens? A może jest to raczej przykład efektu apofenii, ludzkiej skłonności do doszukiwania się wzorców tam, gdzie ich nie ma. Stanley Kubrick był perfekcjonalistą, to prawda, ale czy oznacza to, że ukrywał wiadomości o lądowaniu na Księżycu w każdym filmowym kadrze? No, prawdopodobnie nie. Wiele z tych teorii opiera się na zbyt daleko posuniętych interpretacjach, które ignorują rzeczywiste intencje twórcy i kontekst artystyczny jego dzieł. Prawdziwym celem Kubricka w Lśnieniu było stworzenie atmosfery niepokoju i zagubienia, a nie kodowanie wyzwań o współpracy z NASA. A teorie spiskowe często żerują na naszym pragnieniu, by zrozumieć coś tajemniczego. Ale czasami to, co widzimy, jest jedynie odbiciem naszych własnych przekonań i oczekiwań, a nie rzeczywistością. No uwierzcie, istnieje jeszcze dużo teorii typu, że księżyc to hologram, więc nie da się na nim wylądować. Lądowanie na księżycu nigdy się nie odbyło, ponieważ księżyc nie istnieje. A według tej teorii to, co widzimy na nocnym niebie, to hologram wyświetlany przez tajemnicze siły kontrolujące Ziemię. No, nawet nie skomentuję. Znacie moją odpowiedź. Więc czy lądowanie na księżycu odbyło się? No, zdecydowanie tak. Jeśli spodobał Ci materiał, wbij na najlepszego szefowego Discorda i zostaw subskrypcję. Dzięki.